Ej, co to się stało? Ej. Ej, ja jestem w domku, jest ciemno, co to?
Burza piaskowa. Ała. Burza była, ja cały piasek zasypał.
O kurde.
Gdzie jest wyjście? Znajdź wyjście, spróbuj znaleźć wyjście.
Filip! Filip, tu jesteś.
O.
O, jestem, dobra.
Ale patrzcie, co tu się <coughs> stało.
Omygy.
Trochę zasypało wszystko.
O, patrzcie, jak tu fajnie ten liana pod piasek podrosła i on nie spada w dół.
Wow. Nieźle.
Dobre.
Kurde, i teraz co będziemy...
Patrzcie, cały dom nam zasypało.
Ej, będziemy to sprzątać?
Nie, chyba nie.
O, owca.
O, owca.
O, to owca się przyda.
Czekaj, stój, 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 stój. A dobra, i tak nie mamy nożyczek.
A nie, ja mam miecz, to czekaj, wezmę ją.
Nie. Masz nożyczki? Nie masz.
Nie, ale mam miecz. I mam jedną wełnę. O, druga, druga, druga.
Oj. Ta owca jest moja.
Dobra.
Mine. Chodź tu.
Chyba nie.
Słyszę pająka. Ciekawe, gdzie ona się da.
Jeszcze! O, jest. Dobra, mam wełnę. A tamta jest Filipa, tak? Czy to była świnia?
Nie, to była owca, też mam wełnę. To ile mamy wełny?
A ta kamera jest cała po tej burzy, czy nie?
Trzy.
No do domu się raczej nic nie nasypało tego piasku.
O, mam świnię, czekajcie.
Tylko tak naokoło, nie, kamerze nic nie jest.
To dobrze. A, majne miecho!
To chce mięcho.
Ja chcę.
Poczekaj, bo tu jest pajęczyna, nie wchodź w nią. O, rzucaj ci, trzymaj. Tu leży, tutaj, na pagórku. Tu.
Dobra.
Co to się stało?
Ej, Filip, gdzie ty jesteś?
No ja idę gdzieś tam.
O, widzę cię, czekaj. Czekaj, dam ci mięcho. Ja nie jestem jakoś głodny. Trzymaj.
No dzięki.
No.
Dobra, ja sobie muszę zjeść.
Nie, nie. Zasypało.
O, odłóż tą kamerę i się zjedz, okej?
No dobra. No dobra, to ja już sobie pojadłem.
Dobra. Ja też, <clears throat> jestem na pany. Schodki, ale fajne. Może tu trochę sprzątniemy, chociaż tak troszkę.
No.
No.
Żeby to nie wyglądało jak w bombardowaniu piaskiem. Ja. Trochę zachmurzone niebo. Nie sądzicie?
No.
Mam nadzieję, że nie będzie padać. Ej, czemu jestem w wodzie?
Bo nie na piasku.
No nie na piasku. Będziesz filozofem, tak myślę sobie czasami.
No. <laughs>
Czy tam na górze przypadkiem coś nie jest?
Ty, no, co to jest? Ptak czy samolot?
Helikopter? Co?
Helikopter?
Samolot jakby.
Boże,
Ej,
Ty!
spadochron!
leci.
<laughs>
Jakaś kartka, czekaj, zobaczmy.
Ty, weź pokaż do kamery.
Co tu pisze? Nie będę pokazał do kamery, gdzie się schowaj.
A no to nie pokazuj, no to czytaj.
<clears throat> Ogłoszenie. Drodzy członkowie naszego wspaniałego klubu podróżników, zostaliście wybrani do podróży na tą wspaniałą wyspę, a nagrodą jest gift code do gry Minecraft.
A nie Giferko?
Jednakże podczas naszego powrotu z tejże wyspy napotkaliśmy bardzo gwałtowną burzę i niestety nasz maszt uległ zniszczeniu, przez co wasz pobyt na wyspie znacznie się przedłuży. A więc niech moc będzie z wami.
Ojojoj.
Powodzenia.
A napisali tam coś o tym gościu, tym terroryście samobójcy?
Nie, ale to jest ten. Ty, terrorysto, gdzie ty jesteś? Nie ma go.
Kogo?
Tego terrorysty.
Aha, on miał to przeżyć?
Myślałem, że się otworzy. Ale nie, no on się prawdopodobnie tylko połamał.
Co? Co to jest?
Jakieś dźwięki?
No właśnie.
Co jest? Ja się już boję tej wyspy. Dobra, ja wrzucam tą kartkę do wody.
Ale to straszne. Ale nie, tu pewnie jacyś więźniowie się drą pod krat.
Dobra, odłóż tą kamerę i pomóż nam to sprzątać.
Dobra, dobra. Tak. No dobra.
Dobra, trochę tu ogarnięte jest chyba.
Coś ciemno się już zrobiło. Nie zauważyłem.
No. Ty,
Ej, to ja.
O! Ty,
O!
O.
No, wypadłem z samolotu, więc trochę nie wyszedł ten przyjazd, no ale żyję.
to ten terrorysta samobójca.
Dobra, dobrze, że jesteś z nami. To jest nasz domek.
Ciekawe, ciekawe. Spadł gdzieś z chmury i żyje.
A ponieważ jak go budowałem, nie uwzględniłem ciebie, to tu masz na dole izolatkę dla siebie. Tam, na dole.
Jak mi...
<laughs>
Czuję się zaszczycony.
No idź. No. Dobranoc.
Tak.
Bo ja się tam uduszę.
<laughs>
O, dusisz się.
Dobra. No to co robimy?
Idziemy spać, a co? Ja sobie zajmuję ten kącik.
O, a kto zrobił drzwi? Kto zrobił drzwi?
Ja.
Nie wiem.
Mam trochę drewna.
Ty, bo ja głodny jestem.
Dobra, ja idę zapolować.
No to idź, idź.
No ja też, ja idę w drugą stronę.
To ja się tylko zajrzę po wyspie może.
No właśnie, bo tu jeszcze...
To ja idę was ponagrywać.
Na środku jest wulkan, więc uważaj.
Okej.
Wykopać tą glinę!
Możesz wykopać.
Nie, może w dzień jej nie kop, znaczy w nocy jej nie kop, w dzień sobie ją wykopiesz.
Czemu?
Bo jak go coś zajdzie od tyłu,
Zajdzie od tyłu, ha.
obróci się, a tu zobaczy przed sobą te zielone plamy na twarzy creepera.
Ogórki?
O, widzę, że FC Replay zajął się pajączkiem. Rajdzie, rajdzie!
Dzień dobry.
Okay. Dzień dobry.
O, poszło. Co my tu mamy jeszcze?
Znajdźcie mi mięso, głodny jestem.
Ja mam tylko zepsute, jak chcesz.
Dobra. Może być.
To masz.
Gdzie ty jesteś? No.
Ups, wywaliłem swój miecz.
No.
Oddaj mi mój miecz. Leci mięko.
I co się stanie, jak ja je zjem?
Nie wiem, no...
Może być ci niedobrze trochę.
Ej, szkielety dwa koło naszego domu.
Możesz, no właśnie. Ojej. Dobra, ja zajdę od tyłu.
One są za nami.
Ja. A, straciłem miecz, ratunku!
O Jezus.
Straciłem miecz!
Coś ty mi dał za mięso. Boże,
Ej, zróbcie mi szybko miecz. I ja też potrzebuję jeść.
co to...
Ostatni pasek mi, ostatnie mięsko mi zostało.
Dobra, chodźmy spać, może przestaniemy być głodni.
No właśnie, chodźmy spać. Paweł...
Dobra. Dobra.
Wyłącz tą
Replay.
Idę, idę.
kamerę.
Dobra, to idziemy spać.
Dobra.
Dobra. No,
Dobra, ja się wyspałem. Nie wiem jakby.
ja nie.
O, masz chrypę, Filip?
Mi się jakoś źle spało po tym, jak wylądowałem u was.
No.
O, Filip, słabo cię słyszę.
Tak, problemy z kręgosłupem.
Ja cię też słabo słyszę.
No bo...
Ech.
No, nic dziwnego, żeście dopiero wstali.
A mnie cały czas interesuje ten wulkan. Cały.
Oj, zalałem się wodą.
To co, idziemy do tego wulkanu?
Nie, lepiej może nie, co? Chodzenie do wulkanu to nie jest jeden z dobrych pomysłów.
Co ty tu kopałeś?
W zasadzie zapomniałem o czymś. Już jesteśmy w temacie kopania czegoś przeze mnie. 1, Dwa, dzięki. Ej, zatkajcie to.
Filip.
Co?
No zatykać to.
To nie ja.
Ogarnijcie.
Paweł, co ty robisz?
Wiesz co, ja stąd może pójdę, bo to czuję, że to się źle skończy.
<laughs> To ja idę za tobą. A właśnie, Paweł, bo ty jeszcze nie widziałeś grzyba.
Jakiego grzyba?
Do tego, co mijaliśmy po drodze, jak tu szliśmy.
Jezus Maria. Co to jest?
Co? To jest grzyb.
Grzybek.
Zrobiłem piecyk.
Nie za duży? Nie za duży?
Nie.
Idealny.
Tak. Idealna proporcja.
To jest idealny przykład grzyba, nie znasz się.
I chodź już. A woda.
Nie łaźcie tu. Won stąd teraz. Prace wykopaliskowe. No poszło stąd. <clears throat> Dzięki temu zacnemu człekowi, który mnie zasypał.
A było ich dwóch?
Dwóch?
A odziani byli...
Tak.
No, Filip. <laughs> To twoja wina, że tu wpadłem.
Dzień dobry. Ale to nie Paweł jakby co. Ten drugi. Ale to serio nie Paweł.
Ej, zaraz mnie zabijesz, Filip.
Ale to nie ja robię. Mi się już skończył piasek.
O Boże.
O, piecyk ktoś zrobił.
Ja zrobiłem, przetapiam na szkło. Na okna.
Wiecie co, ja sobie chyba dobuduję się tutaj gdzieś obok, bo ta mieszkanie w izolatce mi nie do końca pasuje.
Czemu? Dobre.
Świetne. A nie jesteśmy w szpitalu psychiatrycznym, więc...
Nie wiemy, skąd ty przyjechałeś.
No. To lepiej, żebyście nie widzieli.
Kto chce kamienny miecz? Mam jeden.
O ja.
Ja dziękuję, nie chcę.
Dzięki.
Biję kamerą drzewo.
Dajcie dasz na ten? Masz trochę drewna?
Nie.
Przerobionego?
Nie.
Po co przepalasz węgla?
No na pochodnie.
Ale ja mam trzy węgle zwykłe.
A skąd?
No teraz zakopałem, znalazłem.
Czemu wy żeście tu wstawili szkło zwykłe?
A co mieliśmy wstawić?
Szybę by się bardziej opłacało.
Okna? No nie wiem, no... Trzeba na razie oszczędzać te...
No wiesz, ale...
No wiesz, miał być 16.
Z 6 szkła jest 16 szyb.
Ale węgla nie mamy tyle, żeby przetopić.
Ale przecież się nie przetapia, tylko się robi.
Hogany.
No wiem, ale... Ten. Dobra, to odłóż kamerę i pomóż mi kopać węgiel.
No dobra. Deszcz pada.
No, ale dobrze, że sobie te domy wybudowaliśmy.
Trochę się rozlało.
No właśnie, ja sobie z Kalinem ten w grzybie.
Może się nie obrażą, że nie nagraliśmy tego momentu, ale no budowanie czegoś z kamerą w ręku to nie jest dobry pomysł.
Tak.
No.
Won mi stąd!
Wyszła przez okno.
Paweł, co ty żeś zrobił na tym drzewie?
Tak.
Co to jest?
No wiesz, przywiozłem sobie materiały, jak leciałem do was, bo pomyślałem, że się przydadzą.
Ale mieli cię tu wysadzić bez materiałów.
No, to zapomnieli wziąć.
<laughs> Ukradł im.
Pożyczyłem.
No ładnie, tu masz ładnie.
Pożyczyłem. Paweł pożyczył.
Też dużo rzeczy pożyczałeś, zanim przyjechałeś na wyspę.
Nie, ja tu przyjechałem bez niczego.
Ja też.
Chciałem zejść, Filip.
<laughs> Trudno. A co on tu ma w skrzynce? W skrzynce nic, w piecu nic. Mogę ci ukraść szyby.
<laughs>
To Nie, może... Ej, weź mu zabierz te szyby. A, my mamy szyby.
No właśnie.
<laughs> Ej, Kalin, ale on ma obrazy.
Mogę wam dać.
Nie, to obraz oddawaj. No drzewo jeszcze przeżyjemy, ale obrazu przywożenia nie ma. Obrazy do wulkanu.
Dobra.
Ej, to dajcie mi też trochę obrazów.
O, zostały mi dwa. Nie, one idą do spalenia. Obrazy to jest dzieło szatana.
Będzie oficjalne spalenie.
To ja też się przejdę. To może ja zacznę.
Ale co ty zaczniesz?
Teraz Bóg tej wyspy na pewno będzie dla nas miły.
Powinien deszcz teraz przestać padać.
Złożyliśmy mu w ofierze obrazy.
Obrazy. Piękne obrazy.
Tak.
Dobra.
A to pewnie malowane przez samego wielkiego Pawła.
Dokładnie.
Jak ty malowałeś, to zaraz tu pioruny zaczną bić.
O. <laughs> Na pewno. O Boże, jak ja jestem głodny.
No ty masz łóżko.
No zrobiłem sobie, bo znalazłem wełnę jeszcze jedną.
Macie jakieś jedzenie? Bo umieram z głodu, że tak powiem. I to dosłownie.
Ja nie mam.
Świetnie.
Ja też.
I sobie poszukaj.
To zaraz ci spróbuję coś znaleźć. Ale ty też możesz mi pomóc.
Dobra, ja idę spać.
To ja się przejdę tutaj w dżunglę.
Ej,
No to co?
Mam trochę gliny, chodźcie spać, bo jest noc. I znalazłem kilka owiec, to mam łóżko własne.
Co to za dźwięki?
Co to za dźwięki? Chodź, chodź spać, może co?
Właśnie. Bye.